Na jakich zasadach będzie przeprowadzany egzamin maturalny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Egzamin maturalny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku będzie przeprowadzany na dokładnie takich samych zasadach, na jakich był przeprowadzany w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i to dotyczy zarówno tego, co będzie sprawdzane w zadaniach egzaminacyjnych, czyli jesteśmy dalej w tym takim troszkę osłabionym reżimie, e, wymagań egzaminacyjnych, a nie wszystkich wymagań określonych w podstawie programowej. To już ostatni rok, kiedy to będzie. Um, I takie same zasady, jeśli, samo, jeśli chodzi o samo, samą organizację egzaminu, czyli um, jak, do jakich przedmiotów można przystąpić, y, jakie egzaminy są zdawane, jakie są obowiązkowe, jakie są dodatkowe i jakie są warunki zdania egzaminu. Także wszystko to, co obowiązywało w dwudziestym trzecim roku, obowiązuje też w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, aby zdać egzamin maturalny, należy obowiązkowo przystąpić do pięciu egzaminów obowiązkowych. E, trzech w części pisemnej na poziomie podstawowym, czyli język polski, matematyka i jeden wybrany język obcy, i dwóch egzaminów w części ustnej, ustawa określa to jako bez określania poziomu, język polski i język obcy, ten sam, który był zdawany w części pisemnej. Oprócz tego wszyscy maturzyści mają obowiązek przystąpić, przystąpić tylko do jednego egzaminu na poziomie rozszerzonym, w przypadku języków obcych albo poziomie rozszerzonym, albo poziomie, e, dwujęzycznym. I jeszcze jedna, e, kwestia, o której trzeba pamiętać, o której muszą pamiętać wszyscy absolwenci, am, szkół lub oddziałów, e, tak zwanych dwujęzycznych. Ci absolwenci mają obowiązek w maturze w formule dwa tysiące dwudziestego trzeciego przystąpić do egzaminu dodatkowego z języka obcego na poziomie dwujęzycznym. Czyli dokładnie to samo, co obowiązywało w roku dwudziestym trzecim, obowiązuje w roku dwudziestym czwartym.
Na co zwrócić szczególną uwagę, ucząc się do matury w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Tak naprawdę każdy powinien zwrócić uwagę szczególną na to, co sprawia mu szczególne problemy. Jeżeli wie, że w jakimś przedmiocie jakiś zakres tematyczny nie sprawia mu większych trudności, no to oczywiście nie ma konieczności, żeby się na tym jakoś szczególnie skupiać. A wystarczy po prostu zwykłe powtórki, te, które są zaplanowane przez nauczycieli. Natomiast jeżeli któryś z maturzystów wie, że któreś zagadnienie opanował słabiej albo któreś zagadnienia sprawiają mu szczególną trudność, to warto tym zagadnieniom poświęcić jak najwięcej czasu. To trochę truizm, ale czasami gdzieś te zagadnienia najtrudniejsze odkłada się, odkłada później, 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 um, i potem przestaje na nie starczać czasu i właściwie te zagadnienia pozostają nieopracowane. Żeby uświadomić sobie, z jakimi zagadnieniami, e, e, czy jakie zagadnienia to mogą być, jeśli ktoś nie ma takiej pełnej świadomości, to my zawsze zachęcamy maturzystów do tego, aby sięgnąć do wymagań egzaminacyjnych.
I te wymagania egzaminacyjne, które są pisane takim troszkę technicznym językiem, bo to jest jednak język rozporządzenia ministerialnego, warto przejść przez te wymagania, wymaganie po wymaganiu, czytając je sobie na spokojnie, um, i zastanowić się tak naprawdę, troszkę potraktować te wymagania jako taką checklistę, czy, i powiedzieć sobie do każdego wymagania. Tutaj wiem wszystko, jestem w stanie powiedzieć dziesięć czy piętnaście zdań na ten temat, znam terminologię, swobodnie sobie się tym posługuję. Czy jednak widzę pewne braki, ale nieduże, a czy widzę duże braki i naprawdę muszę się do tego przysiąść, żeby sobie to powtórzyć. To jest taka checklista, którą jak się zrobi tak szczerze w stosunku do samego siebie, naprawdę pozwoli a, zidentyfikować te obszary, które trzeba, którymi trzeba się zająć um, przed maturą, żeby sobie z nimi na maturze, żeby na maturze nie sprawiały problemu. A my zawsze y, y, nie tyle zniechęcamy, ile nie zachęcamy maturzystów do tego, aby poziom swojej wiedzy i przygotowania do egzaminu oceniać tylko na podstawie tego, co, czy potrafią rozwiązać arkusze z lat ubiegłych i w jakim stopniu te arkusze potrafią rozwiązać. Egzamin maturalny to nie jest egzamin z arkuszy z lat ubiegłych. To jest egzamin z tego, co określają dokumenty ministerialne, czy, czyli rozporządzenia stosowne, a, a nie egzamin z tego, co było w latach ubiegłych, więc to, że komuś nie sprawia kłopotu rozwiązanie matury z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, nie można uznać tego za tożsame z tym, że automatycznie cała matura w dwudziestym czwartym roku będzie łatwa, bo oczywiście pewne zagadnienia będą się powtarzały, ale na pewno w arkuszach będą też inne zagadnienia. Stąd też ta nasza zachęta do tego, aby przejrzeć sobie wymagania w wymaganiach egzaminacyjnych.
Czy wersja informatora na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty jest już ostateczna?
Informatory z aneksami, które są opublikowane na stronie czy to Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, czy Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych, jeśli chodzi o maturę tę w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, już się nie zmienią. Te informatory zostają w takim kształcie, w jakim one są, tylko cały czas uczulam na to, że tutaj znowu zgodnie z ustawą o systemie oświaty informator na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty należy czytać łącznie z aneksem, ponieważ ten aneks określa, które z zapisów informatora nie obowiązują. Natomiast y, trzeba też pamiętać, że do egzaminu maturalnego przygotowują się osoby, które będą do niego przystępowały w roku dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym. I tutaj w przypadku kilku przedmiotów planujemy y, pewne zmiany, czyli w maturze dwa tysiące od dwudziestego piątego roku i te informatory do pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostały opublikowane. Więc tutaj też trzeba zwrócić uwagę na stronie internetowej, e, otworzyć ten informator i przejrzeć wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone względem informatora tego opublikowanego oryginalnie w dwudziestym pierwszym roku, zostały oznaczone kolorem czerwonym, żeby nie trzeba było czytać całości, jeśli ktoś już wcześniej z tym informatorem się zapoznawał. A te zmiany, które zostały wprowadzone, to głównie takie zmiany, które wynikają z naszego doświadczenia z tego roku i też z uwag zgłaszanych przez nauczycieli, przez egzaminatorów, że być może pewne wymagania, czy kształt arkusza chociażby z języka polskiego na poziomie podstawowym, ten planowany, a był może nie tyle zbyt ambitny, ile zbyt wymagający i nie ma sensu, biorąc pod uwagę tę maturę, jak ona funkcjonowała w roku dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym, A iść dalej, że warto zachować to, co zadziałało w, w tym roku, czyli dwudziestym trzecim. Mamy nadzieję, że zadziała w dwudziestym czwartym. Um, więc zachęcam do sięgnięcia do strony internetowej.
Z czego korzystać, ucząc się do matury?
Przygotowując się do egzaminu maturalnego, maturzysta powinien przede wszystkim, znaczy w pierwszej kolejności sięgnąć do informatora. To jest najważniejsze źródło informacji o samym egzaminie z danego przedmiotu, a zawiera przykładowe zadania z rozwiązaniami w języku polskim, tam gdzie są w ogóle wypracowania, przykładowe wypracowania, ocenione, skomentowane przez egzaminatorów. To no, w przypadku niektórych przedmiotów dosyć potężne i takie sążniste dokumenty, ale warto z nimi powoli przez ten cały okres ostatniej klasy szkoły ponadpodstawowej się zapoznawać, ponieważ to rzeczywiście pokaże maturzyście, jakiego rodzaju wymagania w danym przedmiocie są stawiane. Oprócz tych informatorów przedmiotowych to jest też, jest też taki informator ogólny, który jest takim wyciągiem z przepisów dotyczących tego, co w egzaminie maturalnym w danym roku obowiązuje. Ale oprócz informatorów na stronie Centralnej Komisji Egzaminacyjnej jest bardzo dużo innych materiałów i do nich oczywiście maturzyści też mogą sięgnąć, zapraszamy. Te informatory są cały, te materiały są cały czas dostępne. To nie tylko zadania z, zbiory zadań z matematyki, ale też dodatkowe materiały z biologii, chemii, wiedzy o społeczeństwie, historii sztuki, filozofii i bardzo, bardzo dużo materiałów z języka polskiego i z, jeśli chodzi o egzamin w części ustnej, i jeśli chodzi o egzamin w części pisemnej na poziomie podstawowym, rozszerzonym, a w języku polskim to jest szesnaście takich materiałów, z których nauczyciele mogą korzystać na lekcji dotyczących przeróżnych aspektów tego, co na egzaminie maturalnym z języka polskiego jest sprawdzane. Wiemy, że te materiały w ubiegłym roku cieszyły się bardzo dużą popularnością, zostały bardzo dobrze odebrane przez nauczycieli, polonistów i egzaminatorów. Zachęcamy do tego, aby do nich sięgnąć. I oczywiście niejako w ostatniej kolejności też można oczywiście sięgać do arkuszy. Tych arkuszy jest już całkiem sporo. Są arkusze pokazowe, dwa arkusze egzaminów próbnych, arkusze te, które zostały zastosowane na egzaminie w maju dwudziestego trzeciego roku, a oprócz tego, podobnie jak w ubiegłym roku, w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku planujemy przeprowadzenie egzaminu próbnego z przedmiotów obowiązkowych. Mamy po raz pierwszy w dwudziestym czwartym roku absolwentów pięcioletniego technikum, którzy będą do egzaminu przystępowali. Także głównie z myślą o nich, ale również z myślą o uczniach jeszcze czwartej klasy liceum. Takie materiały będą udostępnione. Więc tych materiałów jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo. A na naszej stronie zapraszamy i zachęcamy do korzystania z nich.
Z jakich przyborów i materiałów pomocniczych można korzystać podczas egzaminu maturalnego?
Przybory i materiały pomocnicze, z których można korzystać na egzaminie maturalnym, są określone w komunikacie dyrektora Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, który my w skrócie nazywamy komunikatem o przyborach. Wszystkie komunikaty dotyczące egzaminu maturalnego w dwudziestym czwartym roku zostały opublikowane już siedemnastego sierpnia na stronie internetowej w zakładce harmonogram i komunikaty, więc tam trzeba ich szukać.
I tam w zależności od tego, od formuły egzaminu maturalnego jest określone, z jakich materiałów dodatkowych można korzystać. I tak w przypadku egzaminu maturalnego z matematyki na obu poziomach, biologii, chemii i fizyki, można korzystać z karty wzorów, oczywiście tej karty wzorów właściwej dla danej formuły egzaminu. W przypadku egzaminu maturalnego z matematyki można korzystać z, kalkula- z kalkulatora prostego. Natomiast w przypadku egzaminu maturalnego z wybranych przedmiotów, to jest z chemii i z fizyki, ale w egzaminie maturalnym w formule dwa tysiące dwudziestym trzecim i tylko w tej formule można korzystać z kalkulatora naukowego. W tym komunikacie jest no, taki dosyć szczegółowy opis um, tego, jaki to ten kalkulator naukowy jest. Natomiast istotne jest to, że może to być kalkulator, który ma różnorodne funkcje, oprócz funkcji, które umożliwiają łączenie się z jakimikolwiek źródłami zewnętrznymi, czy to poprzez łączenie internetowe, czy po prostu poprzez łączenie się ze źródłem, które jest niejako wgrane do tego kalkulatora. To ma być przybór dodatkowy, a nie materiał dodatkowy. Tutaj maturzysta nie może mieć dostępu do, do niczego, um, co nie służy do wykonania obliczeń czy pewnych um, no, grafów, nawet jeśli chodzi o wykorzystanie tego podczas egzaminu. Natomiast nie może to być materiał dodatkowy, który zawiera jakieś chociażby informacje, a te są zawarte w tych kartach wzorów, o których mówiłem. To, co istotne, w przypadku egzaminu z, z języka polskiego na maturze w Formule dwadzieścia trzy maturzysta nie może korzystać z żadnych słowników. O ile w Formule dwa tysiące piętnaście rozporządzenie ministra edukacji narodowej dopuszczało korzystanie ze słownika ortograficznego, tak w Formule dwa tysiące dwudziestym trzecim rozporządzenie jasno stanowi, że z żadnych słowników korzystać nie można.
Czego nie można wnosić do sali egzaminacyjnej?
Absolutnie do sali egzaminacyjnej nie można wnosić żadnych urządzeń telekomunikacyjnych. To znaczy, to nie chodzi o to, że to nie może być telefon komórkowy, to nie może być smartwatch, to nie może być żaden iPad, to nie może być żadne inne, żadne, żadne inne urządzenie czy sprzęt, który umożliwiałby łączenie się zdalne z jakimkolwiek innym urządzeniem bądź jak, jakimkolwiek źródłem internetowym. Więc tego trzeba mieć świadomość, że samo wniesienie takiego urządzenia na salę egzaminacyjną a już oznacza unieważnienie egzaminu. Nie jest istotne, czy maturzysta z tego urządzenia skorzystał, czy nie skorzystał. Jeżeli samo wni- fakt wniesienia zostanie udokumentowany i udowodniony, egzamin takiego maturzysty jest unieważniony. Wprowadziliśmy w tym roku na prośbę um, dyrektorów szkół jedno odstępstwo od tej zasady. To odstępstwo to są, a dotyczy osób, które są cukrzykami i korzystają w telefonie internetowym z um, aplikacji, która służy do pomiaru insuliny po prostu we krwi. Takie osoby mogą wnieść telefon, ale nie na zasadzie telefonu, tylko na zasadzie urządzenia które służy do pomiaru insuliny i wtedy taki telefon zostawiają, ale na stoliku, przy którym pracuje zespół nadzorujący. I jeżeli chcą z takiego urządzenia skorzystać, podnoszą rękę i wtedy do tego stolika podchodzą, jeżeli nie pracują w oddzielnej sali. Jest to, no, technologia idzie do przodu, nie możemy przymknąć na to oczu. Jest spora grupa osób chorych na cukrzycę, która z takich urządzeń korzysta. A takie udogodnienie dla nich zostało wprowadzone, więc jeśli któryś, jeśli jakiś maturzysta zobaczy, że ktoś wnosi telefon i oddaje go zespołowi nadzorującemu, to niekoniecznie po to, żeby ściągać, a właściwie nie po to, żeby ściągać, tylko być może dlatego, że po prostu potrzebuje tego urządzenia ze względu na chorobę.
Co jeszcze może spowodować unieważnienie egzaminu?
To, co może spowodować unieważnienie egzaminu, jest określone w ustawie o systemie oświaty i tutaj pierwsza i podstawowa, pierwsza i podstawowa kwestia to jest oczywiście niesamodzielność pracy, czy ona jest stwierdzona podczas egzaminu, czy po egzaminie. A takiego rodzaju stwierdzenie zawsze powoduje unieważnienie egzaminu. Unieważnienie podczas egzaminu może spowodować również wniesienie na salę tego urządzenia telekomunikacyjnego i to jeszcze raz podkreślę, wniesienie już wystarczy do tego, żeby egzamin unieważnić. I trzeci powód to jest jakieś zachowanie czy wykonywanie czynności, które w jakiś sposób uniemożliwiają bądź utrudniają przeprowadzenie egzaminu. Czyli na przykład maturzysta, um, zdarzają się takie sytuacje, który przyjdzie na egzamin w stanie nietrzeźwym, również może zostać z tego egzaminu wyproszony, a bądź maturzysta, który zachowuje się nieodpowiedzialnie, nie wiem, krzyczy, zaczyna przeszkadzać innym maturzystom, jego egzamin również zostanie unieważniony.
Kto może przystąpić do sesji poprawkowej?
Sesja poprawkowa egzaminu maturalnego jest każdego roku przeprowadzana w sierpniu. Harmonogram egzaminu przyszłorocznego, czyli egzaminu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, został już opublikowany na stronie Centralnej Komisji Okręgowych Komisji Egzaminacyjnych siedemnastego sierpnia. I ten egzamin w sesji poprawkowej może do niego przystąpić tylko taka osoba, która w egzaminu, która w egzaminie maturalnym w sesji głównej lub dodatkowej nie zdała egzaminu tylko z jednego przedmiotu, albo w części ustnej, albo w części pisemnej, czyli z tych pięciu obowiązkowych przedmiotów nie zdała egzaminu tylko z jednego, czyli na przykład języka polskiego w części ustnej. Jeżeli ktoś nie zdał języka polskiego w części ustnej i języka polskiego w części pisemnej, wówczas do egzaminu w terminie poprawkowym w sierpniu nie może przystąpić. Może do takiego egzaminu przystąpić dopiero w kolejnym roku szkolnym.
Co się zmieni na maturze dwa tysiące dwudziestego piątego?
Egzamin maturalny w, od roku tak naprawdę dwa tysiące dwudziestego piątego wraca niejako do tego wszystkiego, co dotyczyło egzaminu maturalnego i do zasad jego przeprowadzania, które obowiązywały przed rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli przed tym rokiem, kiedy zostały wprowadzone zmiany spowodowane pandemią.
A oznacza to, że od roku dwa tysiące dwudziestego piątego wszystkie egzaminy maturalne, czyli egzamin i w formule dwa tysiące piętnaście, i egzamin w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy, będą przeprowadzane dla wszystkich zdających. Czyli niezależnie od tego, czy ktoś w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie przystępował do egzaminu po raz pierwszy czy po raz kolejny, na bazie wszystkich wymagań podstawy programowej. Żebyśmy wszyscy mieli jasność, jeszcze raz to powtórzę. Jeżeli ktoś przystępuje do egzaminu maturalnego w roku dwa tysiące dwudziestym piątym po raz pierwszy, wówczas zadania egzaminacyjne będą sprawdzały wiadomości i umiejętności określone w podstawie programowej, czyli wszystko to, co jest w podstawie programowej. Jeżeli ktoś w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będzie przystępował do egzaminu po raz kolejny, czyli na przykład przystąpił po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, nie zdał tego egzaminu, przystąpił w dwudziestym czwartym, nie zdał tego egzaminu, przystępuje w dwudziestym piątym, ten arkusz również będzie zawierał zadania sprawdzające wszystkie wymagania podstawy programowej, a nie tylko wymagania określone w wymaganiach egzaminacyjnych. To są przepisy, które określa ustawa o systemie oświaty i trzeba mieć taką świadomość, że niejako promocja na zdanie egzaminu maturalnego w tych obniżonych wymaganiach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku się kończy. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku wracamy w obu formułach do pełnych wymagań podstawy programowej. Dodatkowo w egzaminie w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli dla absolwentów czteroletniego liceum, pięcioletniego technikum, branżowej szkoły drugiego stopnia, dla tych, którzy skończyli podstawówkę ośmioletnią, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wchodzi nowy wymóg dodatkowy, który warunkuje zdanie egzaminu maturalnego, to znaczy oprócz obowiązku zdania egzaminu z tych pięciu przedmiotów obowiązkowych, czyli polskiego, matematyki, języka obcego na poziomie podstawowym i dwóch egzaminów w części ustnej, osoby, które będą przystępowały do egzaminu w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy, będą musiały również uzyskać co najmniej trzydzieści procent punktów z jednego, któregokolwiek dowolnego przedmiotu na poziomie rozszerzonym. I również dotyczy to nie tylko tych, którzy przystąpią do egzaminu maturalnego po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale też wszystkich tych, którzy przystąpili do egzaminu w dwudziestym trzecim, przystąpią do egzaminu w dwudziestym czwartym i tego egzaminu nie zdadzą. Czyli jeżeli mamy takiego absolwenta, takiego maturzystę, który przystąpił do egzaminu w dwudziestym trzecim roku po raz pierwszy, przystąpi do niego w dwudziestym czwartym po raz kolejny i nie zda tego egzaminu, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, przystępując do egzaminu, będzie musiał nie tylko zdać egzaminy z tych pięciu przedmiotów obowiązkowych, ale też dodatkowy mieć trzydzieści procent punktów z egzaminu tego dodatkowego na poziomie rozszerzonym. Jeżeli taki wynik uzyskał już z któregokolwiek przedmiotu w dwudziestym trzecim roku, to nie ma problemu. Jeżeli nie uzyskał, będzie musiał uzyskać te trzydzieści procent punktów, aby egzamin w dwudziestym piątym roku zdać. Więc wszystkie te informacje są bardzo szczegółowo opisane tak naprawdę od ubiegłego roku na naszej stronie.
Natomiast ponieważ wiemy, że no różnie jest z tym sięganiem do strony i czytaniem tych wszystkich um, zasad, które staramy się już kolorystycznie przedstawiać tak, żeby one były jak najbardziej czytelne, um, jeszcze tym, tę, tę, tą drogą przekazuję to maturzystom, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku pełne wymagania podstawy programowej, nie ma już dostosowań związanych z pandemią.
Czy planowane jest podniesienie progu zdawalności egzaminu maturalnego?
System egzaminów zewnętrznych w Polsce jest zorganizowany w taki sposób, że wszystko to, co go dotyczy, regulują akty prawa powszechnie obowiązującego, czyli ustawa o systemie oświaty i stosowne rozporządzenie ministra edukacji i nauki w tej chwili. Nie ma takiej możliwości, żeby Centralna Komisja Egzaminacyjna wprowadziła sobie jakąkolwiek zasadę o tako ad hoc, dlatego że uważa, że powinno być trzydzieści albo pięćdziesiąt procent. Próg trzydzieści procent jako próg, który warunkuje zdanie egzaminu maturalnego, obowiązuje od początku jego funkcjonowania jako egzaminu zewnętrznego, od dwa tysiące piątego roku i nie toczą się w tej chwili żadne prace nad ustawą o systemie oświaty, które ten próg by zmieniały. Żeby ten próg zmienić, to tak naprawdę władzę zmiany tego progu ma parlament i prezydent, więc wymagałoby to zmiany ustawy o systemie oświaty. Takie prace się nie toczą, więc wszelkiego rodzaju informacje, które mogą się pojawiać, że są takie plany, no, nie mają, nie mają nic wspólnego z prawdą.
Rady dla maturzystów.
Rady dla maturzystów są każdego roku takie same. To znaczy my zawsze radzimy maturzystom rozłożyć sobie pracę i pracować e, systematycznie. To naprawdę e, przede wszystkim ogranicza stres przed samym egzaminem, kiedy mamy świadomość, że rzeczywiście w miarę systematycznie do tego egzaminu się przygotowywaliśmy. A jeżeli tego nie ma, to ten stres zawsze rośnie i to jest zawsze pewne ryzyko, że niektórych zagadnień nie zdoła się przypomnieć, nie zdoła się opracować i pójdzie się na egzamin tak przygotowanym troszkę, no, pół na pół, niekoniecznie w sposób kompletny. A zachęcamy do tego, o czym mówiłem na początku, to znaczy przejścia przez wymagania egzaminacyjne i takiej szczerej odpowiedzi sobie samemu i przed sobą samym, czy przed sobą samą, na ile te wszystkie kwestie, które są w tych wymaganiach egzaminacyjnych określone, na ile ja swobodnie się w nich czuję i na ile umiem to, co tam jest napisane. A w drugiej kolejności rozwiązywanie arkuszy, które oczywiście pomaga i też ten stres niweluje, natomiast no, tak jak już mówiłem, egzamin maturalny to nie jest egzamin z arkuszy z lat ubiegłych. I jak co roku e, mogę tylko maturzystów zapewnić, że my naprawdę układając egzamin maturalny nie skupiamy się na drobnostkach, nie będziemy ich pytać z rzeczy um, ogromnie szczegółowych i nie będziemy wnikać w to, jaką suknię miała Izabela um, na konkretnej stronie lalki. Natomiast e, a muszą mieć maturzyści świadomość, że te podstawowe informacje, czy te najważniejsze kwestie, wiadomości, umiejętności, no, muszą wiedzieć, jeśli chcą egzamin maturalny zdać um, dobrze. I druga nasza prośba i też rada, aby w sposób A w pełni świadomy wybierać przedmioty, do których maturzyści chcą przystępować jako egzaminy um, dodatkowe, aby nie wybierać sześciu przedmiotów, jeżeli maturzysta rzeczywiście tych sześciu przedmiotów nie, po, nie potrzebuje, a zdecydować o tym może, patrząc na wymagania rekrutacyjne w tej szkole wyższej, na tych kierunkach, do których chce się, czy planuje się dostać, jeżeli planuje w ogóle oczywiście iść do szkoły jakiejś wyższej, czy na uczelnię. Um, ponieważ e, oczywiście można zdawać egzamin z sześciu przedmiotów i są osoby, które taką liczbę przedmiotów wybierają, natomiast e, nałożenie na siebie takiego obowiązku zazwyczaj działa raczej demotywująco, jeżeli nie jest niezbędne, um, i sprowadza się do tego, że maturzysta przychodzi na część tych egzaminów po prostu średnio przygotowany i wtedy na egzaminie, oczywiście na świadectwie, um, to też widać. Więc y, prośba taka i rada, aby świadomie i w pełni po uprzednim przemyśleniu wybierać przedmioty dodatkowe, aby nie wybierać ich na zasadzie zobaczmy, jak mi pójdzie, bo to zazwyczaj średnio działa.